Będę piciu zrobić.
Ale mi coś tutaj chyba w plecy zimno, wiecie?
A my też.
Też ci zimno w plecy?
Tak.
Piotrek, zobacz, czemu tak zimno jest.
Nie.
Może są drzwi? Może okno jest otwarte jakieś ten, co? W pokoju.
Ej, niech on idzie zobaczyć, co? Bo mi się wydaje, że też...
Może okna nie zamknąłem gdzieś.
Albo może u ciebie.
Lala, idź zobaczyć może, co?
Tak. Nie.
Idziesz, Lala, zobaczyć?
Tak.
Jak coś będzie nie tak, to zawołaj, dobra?
Tak.
Wszystko dobrze?
Zimno.
Zimno? Gdzie zimno?
Tu.
Gdzie zimno, tam?
Gdzie jest zimno? Tu jest zimno.
No to zamknij drzwi od balkonu.
O nie!
A co tu się stało?
Patenty.
A co tutaj tak mokro? Ja chyba tutaj chodził...
Mikołaj.
Mikołaj chodził!
A to moje? A to moje?
Ja tutaj zamknę, czekajcie.
Ej, o co chodzi? Jaki Mikołaj? Gdzie Mikołaj?
Mama! Tu był! Tu był!
Tu, tam, tu, tu.
Hej! Hej!
Co jest?
Czy to moje?
Nie ma tutaj.
Poczekaj, Piotrek, nie rozrywaj, kochanie! Nie wiadomo, to jest czyje.
A nie wiadomo, czyje to jest. A kogo to może być?
Poczekaj, Piotruś.
Co tu pisze? Jaka to jest literka? Jak masz na imię?
Mam też
No to jaka to jest literka?
Weronika, ej, poczekaj, poczekaj.
Poczekaj. Chyba to jest literka P, czyli to chyba dla Piotrka. Tu był, on nie ma.
A na mnie? A na mnie?
Weronisiu? No szukamy, szukamy.
Poczekajcie, to może z tego, zamieciemy podłogę.
Weronika! Ten chyba jest dla ciebie tutaj, zobacz.
Ten?
Bo chyba to jest W, tak?
No to chyba Piotrek musi zobaczyć.
A to moje?
Poczekaj chwileczkę. Ale Piotrku, poczekaj, bo to może nie być dla ciebie.
Piotrek, zobacz, gdzie
To jest dla Weronisi. To jest dla Weronisi.
Piotrek, trzeba szukać swoich literek. Które jest P? Szukaj P. Tomek, nie trzeba, bo już jest dobrze, bez tampa. Szybko, gdzie jest P? Ale nie, no musisz szukać literkę, Piotrek.
Gdzie jest P? Gdzie jest literka P? Uważaj, bo to jest mokro. Ola, daj jakąś szmatkę.
A tam Mikołaj pewnie wszedł, co?
Mikołaj wszedł tutaj i narobił bałaganu.
Co za Mikołaj, co? Sam śnieg.
A to moje?
Piotruś, ale musisz zobaczyć literkę, patrz.
Ale szukaj literek swoich.
Lala, co ty masz?
Lalusia.
Gdzie jest literka P? Co to jest za literka? No jaka to jest literka?
Co Lala dostała?
Powiedz, jaka to jest literka? No to powiedz.
Nie.
P jak?
Myszka Miki?
Jak? Piotrek! No to twoje!
Piotrek, to dostałeś znowu coś?
Hej, stop.
No nie mów, że to chciałeś od Mikołaja. Pokaż, co masz.
Hej, stop ten.
I co tam? A tutaj co było?
Danda to danda.
A Lala co ma? Aj, a słuchajcie, a czyje to jest? Nie, to jest chyba Lali, to jest Lali. To nie wiem, czyje to jest. A to? Co tu jest napisane? W jak Weronika. Czyli to jest twoje.
A jak się to pasuje?
No to Lala będzie układała. Piopik. Lalusia, to jest jeszcze twoje.
To?
No, możesz odpakować. A to? Co to jest za literka? Szukajmy.
To chyba mamy.
Piotrek, jaka to jest litera? Szybko.
Nie.
No jaka?
Nie wiem.
No chyba P jak Piotrek.
Ty!
Lala, odpakowuj to szybko.
A to?
Tata ci pomoże.
Tata ma ci pomóc?
To tak. Hej, co tu jest?
Co ty masz? Piotr. Co to jest?
No Lalcia, dalej.
To się trzeba pisać.
Ja, co tu masz takiego?
Hej.
Dalej, rozwalaj.
Piotr, co dostałeś?
Rozwalaj, szybko.
Widok
Szybko! Rozwalaj!
Pokaż, Piotrek. Ale fajny, co?
Co to jest? No dalej, ściągaj papier. Zrywaj.
Lala.
Co to jest? Łóżeczko dla Dzidzi?
Tak.
A tam jeszcze taki jeden duży został prezent z tyłu.
A co to jest? Też dla Weroniki. Szybko! Rozdzieraj. Szybko.
Piotruś, poczekaj, tata ci pomoże. Piotrek, poczekaj, synku.
Poczekaj, Piotrusiu. No to otwieraj już sam, dobra. No otwieraj teraz. Szybko, mocno dalej. Już coś widać. Tu.
Lala, co masz?
Co dostałaś?
Nie mogę.
Lala. Co ma Lala?
Nie mogę zobaczyć.
A pokaż. Wow.
Witaj.
Jak się masz? Nazywam
Tata, a ty coś dostałeś od Mikołaja?
Ja od pani Mikołajowej.
Pani Mikołajowej. A to co to jest? Ale to jest niepodpisane. To nie jest podpisane, to nie wiem, czyje to jest.
Przyjęcie różni się od poprzedniego, a ja uwielbiam, kiedy zdarzają się jakieś
To zostawimy na razie.
To zostawimy.
Na naszym ostatnim przyjęciu postanowiliśmy zrobić zrzutkę. Mówiono, że każdy przyrządza coś pysznego do jedzenia i przynosi
Piotrek, co dostałeś? A mama, a ty dostałaś coś od Mikołaja?
wielka niespodziankowa uczta.
Tak.
Nie wiedziałam, co przygotować, ale poznałem nam.
To rozpakowujemy prezenty?